Kto polubi zawód swój, weźmie, jak ja to powroźnictwo, to każdy chce wykonać tą rzecz ładnie. Wie pani, tak, żeby to miało wygląd i swoją wartość.
To trzeba w to wkładać troszeczkę serca, trochę takiego zamiłowania, czy to będzie piekarz, czy to będzie lekarz, czy mechanik samochodowy. To też każdy ma swoje trudy, swoje stopnie trudności. Jeżeli robi to z zamiłowaniem, no to ma w jakiś sposób powodzenie.
Jak to zrobił ten rzemieślnik, niby, to miał wygląd taki, wie pani, taki naprawdę było zrobione i pięknie to wyglądało. No. Czy inne rzeczy, no. Każda jedna rzecz, która robi się ręcznie, więcej ręcznie, to każda jest taka odpowiednia. Nie szkoda jest każdego rzemiosła, wie pani. Bo przedtem no to były te targi, no to na tych targach, no to byli szewcy prywatni, co robili buty i rymarze, prawda, i koszyki robili, i my te sznury, wie pani. To był taka harmonia tego rzemiosła. Może jeszcze te rzemiosła, ja tak myślę, że jeszcze powracają kiedyś. Tak wszystko teraz idziemy do starych historii, wracamy się z różnymi rzeczami.